Tak więc witam Was w kolejnym odcinku na kanale Kazik Kaszebe, a w dzisiejszy odcinek jest bardzo długo wyczekiwanym przez Was odcinku, bo rodzi bardzo dużo pytań oraz zagwozdek, co ten ciągnik znowu robi u mnie, co on robi, co on robi. A więc tak, pewnie niektórzy sobie myślą przedni napęd, niektórzy myślą sobie klimatyzacja, ale nic innego jak poprawki, poprawki, tak, poprawki, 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 poprawki oraz niedociągnięcia. No to trzeba się przyznać do tego, bo niektóre rzeczy nie działają tak, jak powinny działać, ale co tu się wiele spodziewać, ten projekt był robiony na wariackich papierach. Ja też nieraz, wiecie, kombinowałem trochę, jakby to powiedzieć, no nie do końca to wszystko było dopracowane tak, jakbym tego chciał, gdyż no czas, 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 czas. Kiedyś mój majster zawsze mówił, co jest największym wrogiem mechanika, to czas. Czas jest największym wrogiem mechanika. A teraz wyszł, trochę popracował, wyszły parę mankamentów, takich jak... No to właśnie nie wiem, bo niektóre mankamenty są takie wynikające z może z wadliwych części, niestarnego złożenia lub nie wiem z czegokolwiek. A więc teraz pokażę wam tak. Pierwsza sprawa, to zobaczcie, pełno takich niedomalowań. To jest, no, złe do malowania, no kurczę, przeoczone takie e, miejsca niepomalowane, chociaż było pomalowane podkładem, podkład za słabo zakrył i ta warstwa nawierzchniowa, nie wiem czy to... To trzeba wszystko poprawić. To trzeba po prostu poprawić i będzie ok. A teraz tak, zobaczcie tą zwolnicę, nie wiem czy będzie widać, ale tam jest Saigon tego, ale zobaczymy co tam się dzieje. To jeszcze podczas pierwszego remontu, od pierwszego remontu to było rozbierane, nie wiem czy ja to składałem, czy mój kolega. No zobaczymy, zobaczymy. Może jakiś film by coś wyjaśnił, ale zobaczymy co to dalej. Pierwsze co, to muszę zwalić tą pokrywkę tutaj, tą pokrywkę z pompą, bo w ogóle hydraulika nie działa. Zobaczymy co się dzieje, co tam. Najprawdopodobniej mi się wydaje, że uszkodził się ten łącznik, ten co napędza pompę, ten się uszkodził i ten by trzeba było wymienić. No i dalej będziemy patrzeć, co tu jeszcze dalej będzie do zrobienia. Będziemy zwalać to i zobaczymy co tam będzie. No i mamy winowajcę. Winowajcą okazało się przystawka, taka na przystawka, nie wiem jak to fachowo się nazywa, konik, napęd, napęd pompy olejowej, znaczy pompy hydraulicznej. Nie było nakrętki i cały to właśnie jest, cały ból tego. Nie wiem czy to było przeze mnie, czy przez Maćka rozkręcane, czy w ogóle to nie było ruszane, ale taka rzecz nie powinna się w ogóle zdarzyć. Mi się wydaje, że to był element podczas remontu, tego pierwszego remontu, bo podczas tego, to było tylko rozbierane podczas tego pierwszego remontu i to chyba ani nie było ruszone, to było przez fabrykę skręcone i tego nie było ani ruszone. No i się wykręciła ta nakrętka i uległo to zgubieniu. Tylko teraz tak, teraz mam ten nowy element firmy Hylmet. Hylmetowski, zobaczcie jak tu jest ładnie. I tu już jest inaczej to wszystko skonstruowane.
Bo tu jest śruba. Tu jest śruba. O, a tu jest nakrętka. Tylko teraz nie wiem, jak to było. Czy to było tak? Ale tak przecież to nie może być. To tak by musiało być. No i co jeszcze mogę tutaj dopowiedzieć? <laughs> Ja jestem jednak ciamajda. Kurde, lejek mi się przewrócił i jakieś dwa trzy litry oleju poszły na ziemię. Wszystko zalane. Kurde, katastrofa. Ehm, co jeszcze chcę zrobić? Teraz chcę jeszcze podnieść to koło, zobaczyć, gdzie jest luz, odkręcić zaślepkę tą i zobaczyć, czy czasem jest popuszczone, czy się popuściło. Tam są podwójne kontry dane, dwie kontry. Czy to łożysko się wysypało. Zobaczymy, co tam się stało. Eee, ale muszę się jeszcze do jednej rzeczy takiej przyznać, bo podczas tego całego remontu bardzo mocno ingerowaliśmy w budowę tego wszystkiego i zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. O takiej, że ta skrzynia, mając taką dużą pompę, potrzebuje równie dobrego odpowietrzenia tej skrzyni biegów. No i podczas kiprowania no wypompowali cały olej, no ale ten olej jak został wtłaczany, no <laughs> nie znalazł powietrze to, które napływało do tej skrzyni, nie, na, nie dążało uciekać i no wypluło wszystkie uszczelnienia. Będę musiał teraz cały ciągnik umyć, ale pierwsze co chcę zrobić e, właśnie ten, e, tą pompę, żeby działała pompa e, ta hydrauliczna, żeby wszystko, cały ten hydraulika działała, zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje, takie jakieś prace porobić im, zobaczyć, umyć go, zobaczyć, co tu będzie się działo i wtedy będę dalej yy, pracował nad tym. No i co tu jeszcze mogę powiedzieć? Zobaczcie, co tu się stało. Tu, to, tu, tu w tym miejscu pękła ta rurka. Ta rurka była modyfikowana przeze mnie, trochę nieprzemyślane, bo w tym miejscu tutaj powinna być obejma. Jak tu ma być ten metalowy element, powinna być objemka. Powinna być objemka, która podtrzymywać powinna to. Ten cały element powstrzymywać, żeby to tak nie drgało, bo drgania wywołują y, strukturalne takie naruszenia metalu, no nie będę tam się mądrzył zbytnio, ale ten element wymienię na wąż dorobię. Tutaj kolanko, wąż, ciach, ciach i tu i będzie zwykły wąż i to będzie najlepsze rozwiązanie. Tam i tak dorobię takie, taką jakby stópkę. No i wyciek, wyciek z układu hamulcowego, wyciek z układu hamulcowego. Przeoczyłem go, to, a ten układ to jest, no jak dla mnie to jest najważniejszy, jeden z najważniejszych układów, bo on odpowiada za bezpieczeństwo. Był wyciek i zobaczcie, farba zeszła, farba zeszła, był wyciek, cały czas płyn wycieka, a farba rozpuszcza, raczej ten płyn rozpuszcza farbę. To wszystko jest ponownie do pomalowania tu ten element, no i to trzeba będzie wszystko poprawić. No i co jeszcze zauważyłem? Tak, e, Co jeszcze? Bardzo dużo wody napływa przez tą rurę. Ta rura musi mieć, ta rura musi mieć tutaj, taki będzie dorobiony, taki oto, taki daszek, taki kolano będzie dorobione. Kolano ścięte tak w, jest w John Deere'ach, ale co jeszcze teraz zauważyłem, zobaczcie teraz, nie wiem czy będzie widać. Yy, ta rura bardzo mocno drga i tu ona była spawana, w tym miejscu była spawana i ten spaw tutaj pęka. Zobaczcie, to wszystko obrzygane, bo tutaj ta woda, co napływa do tej rury, ona tu tędy wylatuje sobie. To wszystko, zobaczcie, jest obrzygane przez tą sadzę. I to trzeba będzie, nie wiem, będę musiał jakoś to pospawać, albo jakąś nawet nakładkę dorobię tutaj. To pospawam, oszlifuję i dorobię takie albo takie wstawki, albo coś, pokombinuję, ale odezwała się do mnie firma e, spawalnicza, ale to będzie temat na kolejny odcinek e, i zobaczymy, przedstawię wam ich produkty i może będzie coś też dla was, ale to będzie wszystko w kolejnym odcinku. Będą testy, testy, będę ja się trochę uczył, będzie trochę zabawy przy tym, bo będę spawał tigiem oto tą nierdzewkę, profesjonalnym tigiem, który będzie przysłany przez tą firmę. A tą firmę na razie nie będę zdradzał tej nazwy i w ogóle to będzie w kolejny osobny odcinek. Co tu jeszcze? No dobra, rozbiorę to i zobaczymy, co tu się pokaże. Dobra, rozbieramy to całe ustrojstwo. Ciach, ciach. Wszystko rozbieramy. Jedna, druga. O. Ta. O. Tak. O. I ostatnia. Teraz tak, musimy jeszcze odkręcić to. Ten tu zawór bezpieczeństwa, on jest klucz dwadzieścia dwa czy dwadzieścia cztery? dwadzieścia cztery, ale sobie wezmę, żeby nie komplikować nasadkę, dwadzieścia cztery. Ciach. Zobaczę też jego funkcjonowanie. Ale go chyba rozbiorę i zobaczymy. Bo może być tak, że on może być zacięty. Pomału. Raz, dwa, trzy. Chyba dobry jest. A, na pewno dobry. Smaczny aż. Dobra, teraz to do góry wszystko. Tak. Zobaczymy. Dobra, tutaj trochę mały bałagan mam na tym stole, ale no to wiecie sami jak się działa. Filtr, no jakieś śmieciuchy są. Powiem wam tak, umiejscowienie tej pompy w tym ciągniku, no to jak dla mnie to, to trochę jest takie ciulowate, bo Wiecie, że założyliśmy nowy cały układ przeniesienia napędu ze skrzyni na tylny most, czyli przekładnia główna została zamontowana nowa. A wiecie, co to się dzieje z takimi nowymi elementami? One się docierają, a jak się docierają, to powstaje też, powstają jakieś opiłki. No i te opiłki wszystkie <laughs> wpadają tutaj i zobaczcie, tu są takie opiłki, tu są ze skrzyni opiłki i wszystko. Zobaczcie, to jest wszystko. No to wszystko tu się mieli. No i co tu wiele chcieć, ale co to jest? Nic, będę później analizował. O, to nie chce wyjść. Och, kurde. Nie chcę. Nie chcę opuścić tego miejsca. Dobrze jej tu. O, tak, wybijemy. Tak. O. Chyba całkiem wybiję też śruba, bo je wyjmę. Raz, dwa, trzy. Dwa. Dobra, wyleciało. Dobra. I ostatnia śruba. O. Tu jest w miarę czysto, tylko jakieś takie syfki są. Ale to jest normalne, to była nowa skrzynia. Zawsze będą jakieś opiłki. O, to jest to. A zobaczcie, tutaj czemu obcierało? Hmm, czy tu nie ma uszkodzenia? Zaraz zobaczymy. Teraz tak, to. Hmm. To tu aż ma... To jest aż tu wyrobione. Hmm. To aż tu jest wypieczone tak. Łożyska też nie są za ciekawe. Tak więc to chyba wszystko leci do kosza i będzie założone wszystko nowiusieńkie. No. Nie, tu nie doszło jeszcze do przetarcia, ale tą rurkę chyba wymienię ku przestrodze, żeby to wszystko działało jak należy. Morga. Zobaczcie, ile tu syfu jest. To jest wszystko taki drobny sam opiłek, który się zbiera w tej części tutaj. To normalnie jak kopalnia złota. Mhm. Masakra. Okej.
O. Jest wszystko ok. Dobra, to trzeba będzie jutro wszystko ładnie złożyć, wyczyścić. A chyba dzisiaj już będę pomału kończył, bo jest już późna godzina. Tak więc jutro nagram coś dla Was, jak już będzie złożone. Może już jakieś testy będę przeprowadzał. Tak więc zobaczycie, co dalej. Ja to sobie zostawię na noc. Niech to sobie tutaj rozpuszcza się. Muszę kupić, o, o-ringi nowe. Wszystkie nowe o-ringi, podkładki, żeby to wszystko było ładnie szczelne, bo tam, no co, nic nie leciało, było wszystko ok. O, zobaczcie, co tu jest. Pełno takich opiłków. No. Dobra, niech to leży w tym, a ja to wtedy jutro wymyję. Tak więc co, ja się z wami żegnam z tego bałaganu. No i co? Co tu wiele można powiedzieć? Myślę, że będzie to wspaniały ciągnik, jak go się dopra-, dopracuje tak w stu procentach. On będzie jeszcze długie, długie lata sprawiał dużo radości, ale wam powiem to taką sześćdziesiątką się przejechać. A jeszcze tak, to tu jeszcze muszę poprawić, to na poprawić muszę, bo to jest wina, to Bartek zawinił, bo co co Adrian mówił, że wziął Bartek nitro i chciał przemyć maskę. No nitro rozpuszcza wszystko, nie? Tak więc to jeszcze będę musiał poprawić te napisy i będzie cacy. Tak więc co? Ja się z wami stąd żegnam. I co? No i do następnego. Śledźcie dalsze losy. No i co? No i cześć!